Hej, w tym materiale pokażę Ci, jakie nowości weszły do programu Premiere Pro w wersji 2022. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Na samym początku pokażę Wam tak zwane uproszczenie naszych sekwencji. Jak teraz zobaczycie, jest to jakby streszczona, ale skrócona wersja niektórych osi czasu w naszych projektach. Czyli mamy czasami jakieś tam wolne tracki, które nam zostały, mamy jakieś dezaktywowane ujęcia, które właśnie nie wiemy, czy wybrać te, czy może te u góry, nie wiemy, co klient jeszcze powie, no i tak właśnie sobie testujemy jedno albo drugie ujęcie. Mamy jakieś efekty dźwiękowe, czasami rozwalone po naszej osi czasu, bo tam zostały jakieś wymutowane tracki z poprzednim audio przed miksem na przykład, które są już niepotrzebne, nasze audio, czy jakieś właśnie markery, które są już nieaktualne. No i czasami przydałoby się takie magiczne narzędzie, które nam chociaż trochę pomoże i wyczyści ten ogromny timeline filmu, który trwa na przykład, nie wiem, 30 minut i mamy właśnie taki bałagan nie przez 20 sekund. Uprzątanie tego będzie w sumie szybkie, ale to razy tam kilkadziesiąt razy, kiedy mamy 30 minut, potrafi już trochę zająć. I jakby Adobe wprowadziło funkcję w Sequence, która nazywa się po prostu Simplify Sequence. Kiedy ją klikniemy, na samym początku wybieramy sobie nazwę sekwencji, czyli on to na tej sekwencji nie wprowadzi tych zmian, tylko zduplikuje daną sekwencję i na niej wprowadzi te zmiany. Czyli w razie W, gdyby usunął coś za dużo, to jakby zawsze możemy do tego wrócić. Więc zanim to zrobimy, pokażę, co ja tutaj jeszcze mam na koniec, bo to jest dość ważne. Jest to ujęcie, które zostało przecięte jakby na trzy kawałki, bo na przykład miałem wcześniej coś tutaj, no ale potem wróciłem do tego ujęcia i mimo, że tu nie ma żadnego cięcia, ujęcie zostało to samo. Zostawiłem tylko dla testu jeszcze jakieś podbicie saturacji, aby zobaczyć, czy efekty się przenoszą. Bo te ujęcie, jakbyśmy sami chcieli ręcznie zrobić, możemy sobie kliknąć na cięcie, delete, delete, no i teraz nam usunie jakby właśnie tą saturację, ale to ujęcie jest już całe bez cięcia. Zobaczmy sobie jednak, jak to działa w przypadku Simplify, czy też nam usunie saturację, czy jednak ją zostawi. Jak sobie kliknę właśnie sekwencję, zostawię sobie daną nazwę, no i sobie na samym początku wybiorę Close Vertical Gaps on Video Tracks, czyli po prostu wszystkie, jak mam jakieś luki tutaj, czyli jakby wolny track na przykład, to on mi go usunie, aby go nie było. Wypłaszcz klipy multikamery, no ja nie mam multikamery, to nie, no ale jeśli to zrobię, to na przykład już bym nie mógł sobie korzystać wtedy z multikamery.
Więc ta opcja jest bardziej przy finiszu, jeśli Wam by była potrzebna. Dalej mamy opcję, gdzie możemy zaznaczyć sobie, co chcemy usunąć. I mamy opcję usuń z tracku wideo, audio tracków, czy ze wszystkich. No ja chcę w tym przypadku ze wszystkich. Czy chcę usunąć puste ścieżki? Tak. Czy chcę usunąć grafiki, czy jakieś teksty i tak dalej? Nie, i zazwyczaj Wy też nie chcecie ich usunąć. Czy chcę usunąć przejścia? Nie, i Wy zazwyczaj też ich nie chcecie usuwać. Through Edits to właśnie są te takie cięcia w jednym klipie, które potem na przykład nam zostały, a są kompletnie niepotrzebne, więc sobie je zaznaczę. Czy usunąć dezaktywowane bądź wymutowane tracki? Tak. Dezaktywowane klipy? Tak. Klipy offline? No tutaj akurat ich nie mam, no ale załóżmy, że tak. No i czy klipy z jakimś kolorem, czyli możemy wskazać, że chcemy usunąć jakieś klipy z konkretnym kolorem, jakbyśmy sobie oznaczyli na przykład jakieś testowe klipy innym kolorem. No to sobie nie oznaczałem, to sobie zostawię. I czy chcę usunąć markery? No to tak, no mam w przypadku zielone i to takie niby żółto-złote markery. Sobie zaznaczę, klikam Simplify, no i mój track został uproszczony. Wcześniej wyglądał tak, teraz wygląda track, no i nadal mogę sobie zrobić na przykład coś takiego, aby go jeszcze bardziej uprościć, jednak już zaczyna wyglądać, znaczy już po prostu wygląda o wiele lepiej niż mieliśmy go w tym przypadku, czyli narzędzie przydatne do szybkiego cięcia. No a to ujęcie jakby usunęło nam cięcia w tym ujęciu, jednak saturacja również została zdjęta, czyli jeśli byśmy mieli jakieś cięcie, abyśmy nie chcieli się pozbyć jakiegoś efektu, który na przykład jest raz kolor, raz jest czarno-biały na przykład, że robimy jakiś taki flickering, to on by nam w tym przypadku się usunął, czyli na opcję, która jest dostępna tutaj, Trough Edits, należy uważać, że zaznaczamy ją tylko jeśli na pewno nie mamy jakichś tam dodanych efektów innych niż na sąsiadującym klipie. Następna opcja, która się trochę różni, to jest bardziej taka wizualna, czyli na samym początku w Lumetri Scopes, jak mamy Vector Scope, to możecie zobaczyć, że są tutaj widoczne już kolory. To ujęcie jest takie dość, ma podobny kolor, ale jak mam tutaj bar, to zobaczycie, że niebieskie kropki ma w niebieskim, czerwone w czerwonym, różowe w różowym, plus mogę kliknąć dwa razy na Vector Scope, aby się przybliżyć. I co mi się nie podoba, że te dwukrotne przybliżenie nie działa na innych <laughs> wykresach, tylko działa na jednym wektorskopie, plus nie mogę sobie tutaj jeździć, czyli jakbym chciał sobie przybliżyć i pojechać w czerwony obszar, to nie mam. Zawsze mnie przybliża tylko dwa razy do środkowego zoomu, więc to jest taka funkcja. Mogło je równie dobrze nie być, jakby nie czuję tutaj czegoś, jakiegoś większego przeskoku. Następna opcja to jest taka, że jak sobie przerzucę Lumetri i zawsze jakbym chciał sobie powiększyć te Lumetri, na przykład na drugi ekran, to wcześniej niektóre krzywe były w kwadracie, a teraz tak sobie je będę skalował, to widzicie, że one skalują się z oknem. Wcześniej mieliśmy taki kwadracik, a teraz fajnie się skalują z oknem, więc kolejna jakaś tam funkcja, która no, Ok, fajnie, jedźmy dalej. Tak, następna funkcja jest już w wersji beta, ale zobaczmy tutaj. Mam tutaj Lumetri Color, oznaczę sobie, to jest jakby typowe ujęcie log. No i w poprzedniej wersji mamy w Basic Option opcję Auto, czyli niech nam zrobi automatycznie podstawową korekcję. Klikam sobie Auto. Co już? W sensie co się zmieniło? No, okej, no rozjaśniło trochę ujęcie. Nie wiem po co, bo było dość jasne. Ściągnęło nam delikatnie Shadow i Black. No i to jest dla niego skończone ujęcie. Poproszę przelewik. <laughs> A teraz w opcji beta, jak sobie wejdziemy, mam tutaj Lumetri Color. Pójdę tutaj. Wyzeruję sobie, aby nie było, że coś oszukuję, więc Lumetri Color oszukane. I jak widzicie, przycisk Auto zniknął, ale pojawił się przycisk Autotone wyżej. Kiedy sobie kliknę to, to zobaczycie zaraz, że na tym ujęciu no zmiana jest kolosalna. Jakby pokazała Wam to w premierce, aby porównać poprzedni widok z aktualnym widokiem, no ale chyba nawet nie muszę się przeklikiwać, bo widać, że zmiana jest kolosalna. Jakby to nie jest look tego ujęcia, z którym bym chciał pójść, ale jakby to jest w sumie takie dobre wyjście, plus załóżmy, że mamy 2 minuty do dodania całego materiału, nie mamy czasu jakby edytować kolory, a klikamy sobie Autotune, no i można powiedzieć, że to jest na pewno lepsze niż dać materiał w opcji logu, więc no ja na pewno bym tu się trochę bawił kolor odcieniem skóry jeszcze i trochę może sobie zrezygnował trochę z białego na bardziej trochę zimne barwy. No i jeszcze kontraścik dla mnie jest trochę za słaby i saturacja oczywiście, ale jest to na pewno dobry kierunek, więc po takiej edycji Autotune możemy sobie właśnie przejść i zacząć sobie właśnie, nie wiem, na przykład podnosić saturację, aby sobie skorygować dane ujęcie jeszcze pod jakieś tam nasze potrzeby. Czyli na przykład mogę sobie pościągać jeszcze bardziej shadow, on teraz mnie trochę pogięło. No ogólnie bez wykresów <laughs> ciężko, ale mniej więcej rozumiecie, o co chodzi, że po autotune możemy sobie potem korygować. To jest taki dobry punkt startowy do naszej korekcji, więc myślę, że zmiana jak najbardziej na plus, jeśli chodzi o kolor i to w sumie chyba jest jedna z ciekawszych zmian, jeśli chodzi o premierkę, że ona rzeczywiście ma jakiś input w czas naszej pracy. Następna funkcja, użytkownicy DaVinci Resolve powinni ją bardzo dobrze znać, czyli teraz, kiedy mamy nasz klip i wybierzemy sobie Properties, zobaczycie, że mamy coś takiego jak Color Space Override, czyli mamy po prostu tak zwany Color Management teraz w premierce. Wystarczy, zaznaczymy sobie klip, wejdziemy w Modify Interpret Footage, wybierzemy sobie Color Space Override, wybierzemy sobie jakby najpopularniejsze właśnie jakieś modyfikatory. To jest ujęcie z Panasonica, więc wybiorę sobie V-Log, kliknę OK, no i taki Basic Correction już na ujęcie został rzucony. Widzicie, że na innych ujęciach nie ma, to jest taka symulacja, że mam więcej takich ujęć, ale to jest jedno to samo, tylko zduplikowane 3 razy. No i teraz mówicie, no fajna funkcja, no ale potem będę musiał klikać na wszystkie te klipy, no i właśnie, że nie. Nie wiem w ogóle, czemu to jest w kafelkach. Ale dobra, zaznaczę sobie klipy, te wszystkie, na których mam tutaj. Z poprzedniego sobie usunąłem to. Dam sobie teraz na wszystkich Modify, Interpret Footage, wybiorę sobie Override, wybiorę sobie Panasonic, kliknę OK. No i teraz, jak możecie zauważyć, mamy już na wszystkich klipach ten kolor zrobiony, czyli możemy to traktować, że to są osobne klipy. Nie, to są niby to samo, ale to są osobne pliki tych klipów. No i w podglądzie widzimy poprzedni kolor, a to już taki basic correction właśnie Panasonica został na to dodany, więc zmiana według mnie jak najbardziej plus. Jest jeszcze jedna nowa funkcja i to jest moja ulubiona funkcja i bawiłem się bardzo fajnie, gdy ją testowałem, jednak o niej powiem w następnym materiale, aby tego materiału już nie przedłużać. Także co? Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia za tydzień. Wtedy właśnie pokażę nową funkcję, która się tyczy audio w premierce. Także co? Trzymajcie się, cześć!